Witam Was w wtorek, 7 stycznia. Moją nową koszulkę z Na Oko możecie widzieć tutaj. Jest ona ze zgredkiem, a z tyłu jest napis, że zgredek jest wolny. I są narysowane skarpetki. U mnie się dzieje bardzo dużo. Przede wszystkim to, że 2 tygodnie chorowałam na zatoki. Nic nie nagrywałam. Po prostu leżałam, umierałam i próbowałam w ogóle spać, ale się nie dało, bo miałam zatkany nos. Więc ani nie odpoczęłam przez te 2 tygodnie, ani się nawet nie wysypiałam. Dzisiaj wróciłam do pracy i to był bardzo ciężki powrót. Tak mi się nie chciało, że o matko moja. W ogóle zaczęłam sobie sama gotować różne posiłki. Robię sobie boksy do pracy, w sensie dzisiaj aż jeden boks zrobiłam wczoraj. Piję kawę bez cukru. W ogóle odstawiałam słodycze tego 13 grudnia, nie jem słodyczy, czuję się zajebiście. Czuję się mega lekko, bo po prostu dostarczam swojemu organizmowi pełnowartościowych rzeczy i absolutnie mnie do słodkiego nie ciągnie. Na świętach też nie jadłam, ostatnio w niedzielę byliśmy u cioci, były moje ulubione placki, też ich nie zjadłam, jakby totalnie mnie do nich nie ciągnęło, więc jestem z siebie po prostu dumna, że daję radę. Oczywiście są momenty, gdzie bym zjadła coś słodkiego. Gdybym wszamała ulubione słodycze, żebym po prostu wszamała ulubione słodycze czy przekąski, ale później się hamuję i jest jak jest. Czytam teraz książkę od wydawnictwa Booksforia, Pozostaniesz moim snem. Jest to młodzieżówka dla osób od 12 roku życia. Mamy tutaj dziewczynę, która jest w roku 2024 bodajże, sprawdzę. 2023. I po drugiej stronie mamy chłopak, który jest z XIX wieku, więc to są naprawdę dwie różne ramy czasowe. I nasza bohaterka ma bardzo realistyczne sny, jakby z pewnym chłopakiem się w snach spotykała i po prostu czuje, że ten ktoś jest realny. Mi się to czyta naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Widziałam różne opinie na Goodreads, ale mi się naprawdę to bardzo podoba. Jestem na stronie 101. Jest to dla osób od 12 roku życia i czuć, że jest to młodzieżówka, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Świetnie, absolutnie świetnie się ją czyta i ciekawa jestem po prostu kontynuacji. W ogóle podoba mi się Vanessa, główna bohaterka, która jest książkarą, która Dba w ogóle o siebie, o zwierzęta, nie je mięsa, jest taką troszkę ekolożką, można powiedzieć, jest taka vintage po prostu. I bardzo podoba mi się jej takie romansiarskie usposobienie. I jestem bardzo ciekawa, jak potoczą się losy bohaterów i czy te dwie ramy czasowe kiedyś się połączą. Zobaczymy. Czytałam też ostatnio dwa PDF-y. Jeden potwierdziłam jako mój marcowy patronat. Drugi czytam. Jest to książka z elementami fantastyki. Nie sądziłam, że po prostu ta książka mi się aż tak spodoba, że ta fantastyka mnie będzie fascynować i że tak się wkręcę po prostu w tą książkę. Premiera będzie w lutym tego roku. <coughs> Przepraszam, tego roku. Jest to książka pod tytułem Ostatni Wędrowiec od wydawnictwa Aura. Możecie sobie obczaić w social mediach, ale naprawdę jest na co czekać. Po prostu jest to świetne i mamy tutaj motyw demonów, tarota. No świetnie, absolutnie świetnie się to czyta. Tak samo jak tę młodzieżówkę. Ogólnie jestem takim troszkę niedoczasie. Muszę nagrać film z najlepszymi książkami ubiegłego roku. Ale momentami nie mam ochoty nagrywać jedynie właśnie vlogi, bo ja po prostu uwielbiam ten format takiego luzu, że mogę tutaj jakby z wami porozmawiać, mimo tego, że prowadzę monolog, ale zdecydowanie najlepiej nagrywa mi się vlogi. Natomiast chcę nagrać właśnie te najlepsze książki tamtego roku. Chcę nagrać jakieś takie polecajki książkowe. Zobaczymy, jakie pomysły mi po prostu wpadną do głowy. W ogóle widzieliście na pierwszej wstawce ten taki kalendarz zrywkowy. Absolutnie go uwielbiam. Na tym kalendarzu na górze jest nazwa. Możecie sobie wklepać w internet. I to są tak urocze te karteczki. To jest tak do mnie pasujące i po prostu czuję vibe z tym kalendarzem i każdego dnia po prostu czekam, żeby zerwać tą kartkę i zobaczyć, co tam się kryje. Mogłabym zobaczyć, ale po prostu czekam, aż zerwę tą kartkę. No serio, coś świetnego. Nie sądziłam, że tak piękne i urocze kalendarze są i bardzo się cieszę, że na takie trafiłam, bo po prostu ze mną to tak niesamowicie współgra. Co tu jeszcze u mnie słychać? W sumie na razie to nic. Uciekam sobie teraz czytać Pozostaniesz moim snem, bo właśnie wróciłam ze sklepu z Lidla. Robiliśmy zakupy i przed kolacją właśnie sobie trochę poczytam.
Witam się z Wami w czwartek. Jest godzina 14:30. Ja dzisiaj skończyłam pracę 12:35 dokładnie. Byłam w aptece kupić sobie wodę utlenioną, bo coś pobolewa mnie gardło po lewej stronie i domowym sposobem płukałam gardło wodą z wodą utlenioną. Tak od dzieciaka w sumie mama nas tak uczyła. Aktualnie piję sobie kawę w moim nowym kubku termicznym. Dostałam od męża na święta i jest wspaniały. Myślałam, że będę czuła gorąco, w sensie gorąco, że będę czuła po prostu gorący napój, ale ta powłoka jest taka fascynująca, bo to może być wrzątek, jest wrzątek, a to po prostu dotykam i nie czuć w ogóle ciepła. I co? Jutro idę do fizjoterapeuty uroginekologicznego, idę pierwszy raz na taką wizytę, ze względu na to, że mam endometriozę i adenomiozę, no i to jest wszystko tam mega zastane i po prostu muszę iść po pomoc do takiego fizjoterapeuty, który mnie tam porozluźnia i tak dalej, i tak dalej. Ja, tak jak już mówiłam w ostatnim vlogu, mam endometriozę trzeciego stopnia, niestety. Co? Czytam sobie tą młodzieżówkę od wydawnictwa Booksforia. Czytam ją na czytniku, bo wiedziałam, że jest na Legimi, więc sobie wrzuciłam i czyta mi się na czytniku znacznie łatwiej. I jestem w połowie i po prostu rewelacja. No, świetnie mi się to czyta. Tak jak już powiedziałam ostatnim razem i tu jest chyba festiwal słowa świetnie, ale naprawdę to jest bardzo klimatyczne, wciągające. Mamy tutaj Szkocję, mamy Londyn, mamy ten XXI wiek, XIX wiek, połączenie tych właśnie dwóch linii czasowych, świetnie wykreowanych bohaterów, nastolatkę, która ma lat 17 i która jest bardzo mądrą dziewczyną, w której życiu dzieje się bardzo dużo ze względu na sytuację rodziców, którzy chcą podejść do separacji, więc no dużo się tam dzieje, ale ona jest bardzo rezolutna i ciekawa jestem, jak potoczą się właśnie dalsze losy Nessy i Landona.
Czy jakoś ten realizm magiczny wejdzie na wyższy level? Zobaczymy. A jak skończę młodzieżówkę, to zaczynam sobie czytać najnowszą książkę od Pawła Leśniaka, Czarne niebo. To jest post-apo, to jest science fiction. Właśnie mamy świat pogrążony w mroku, gdzie jedyne światło pochodzi ze sztucznych źródeł. Każda chwila staje się walką o przetrwanie. Ja uwielbiam pióro Pawła Leśniaka, uwielbiam jego kryminały i bardzo jestem ciekawa tego Czarnego nieba. Ogólnie ostatnio też na czytnik wpadło mi kilka PDF-ów i jestem niesamowicie wdzięczna za to, z jakimi wydawnictwami przyjdzie mi również pracować w roku 2025. W 2024 były same fantastyczne współprace, świetne tytuły. Mam już 4 patronaty na ten rok. Jest to literatura dziecięca, literatura młodzieżowa, więc każdy z Was znajdzie coś dla siebie, ale to są książki, które mi się szalenie podobają i pod którymi mogę się podpisać swoim logiem. Więc jestem bardzo szczęśliwa. Właśnie też dzisiaj na maila wskoczył mi kolejny PDF. Chwalę się tym, dlatego że to jest niesamowite, że ja mogę się, nie wiem, podpisać swoim logiem, że mi ludzie ufają, że czytają książki z mojego polecenia. To jest niesamowite. I za to Wam z całego serca bardzo dziękuję, że sięgacie po te książki, które Wam polecam, że te książki Wam się podobają. Pewnie niektórym się nie podobają, ale to też jest super, bo każdy z nas ma różne gusta czytelnicze. Każdemu z nas coś innego się spodoba, każdy z nas coś innego zauważy w danej pozycji i to jest po prostu rewelacyjne. Ten książkowy świat jest dla mnie fantastyczny i cieszę się, że mam to takie swoje bezpieczne i komfortowe miejsce w sieci, gdzie mogę te książki Wam polecać, gdzie mogę tworzyć rolki czy nagrywać filmy tutaj na YouTubie, które nie są regularne, no ale z tego względu, że vlogi z reguły nagrywam tak tydzień, a teraz po prostu aż nie mam ochoty i nagrywać, wiecie, takich filmów, gdzie siadam i nagrywam, nie wiem. Myślę, że każdy twórca gdzieś czasem ma coś takiego, ale postaram się niedługo wrócić do regularności, jeśli chodzi o YouTube'a. Aktualnie ja wczoraj sobie tworzyłam rolki takie estetyczne z konkretnymi poleceniami książek. Wczoraj wrzuciłam rolkę z motywem spicy scen, a dzisiaj wrzuciłam zaskakujące thrillery. Nie ukrywam, że siedziałam nad tą rolką z tymi thrillerami chyba z 2 godziny, więc będę wdzięczna, jeśli wejdziecie na mojego Instagrama i tam polubicie tę rolkę, zapiszecie ją i wiecie, algorytm zawsze gdzieś tam to wyłapie, że coś komuś się podoba, jeśli chodzi o czy to post, czy rolkę i ten zasięg może jakoś podbić. Więc to chyba tyle na ten moment. Uciekam pić kawkę i czytać. Mamy sobotę. Ja przedwczoraj skończyłam sobie czytać Pozostaniesz moim snem i dałam tej książce finalnie 4 gwiazdki na 5. Uważam, że jest to naprawdę świetna młodzieżówka. Mi się naprawdę niesamowicie ta książka podobała. W ogóle bohaterowie, połączenie tych dwóch światów, realizm magiczny, poprowadzenie fabuły przez autorkę, to jak ona w ogóle zakończyła tą historię. Naprawdę bardzo, bardzo mi się to podobało. Nie czułam tego, że jest to książka dla osób od 12 roku życia, to nie było infantylne, to nie było błahe, to było naprawdę takie dla mnie odkrywcze, w sensie no to było coś innego, takiej młodzieżówki jeszcze nie czytałam. I jeśli szukacie no, historii z realizmem magicznym, z połączeniem właśnie XXI wieku z wiekiem XIX, z dziewczyną, która uwielbia książki, która jest romansiarą, która ma taką starą duszę, która uwielbia pisać listy, która pisze listy właśnie z kimś z innej epoki. No to kochani, to jest książka dla Was. To jest naprawdę świetna młodzieżówka, świetnie napisana, świetnie poprowadzona i nie jest w stanie człowiek się po prostu od niej oderwać. Ode mnie 4 gwiazdki na 5 i bardzo się cieszę, że zaczęłam po prostu z nią ten rok 2025. I jak skończyłam Pozostaniesz moim snem, no to zaczęłam sobie czytać Czarne niebo od Pawła Leśniaka. Ja uwielbiam kryminały tego autora, czyli Kim jesteś? Na pewno. To jest po prostu rewelacja. Podchodziłam do tej książki z taką rezerwą, bo wiecie, science fiction, postapokaliptyczna historia, no to czasami sceptycznie po prostu do takich historii podchodzę, ale kochani, ja cię nie mogę. To jest tak, tak genialne. To jest właśnie Paweł Leśniak, który pisze historie brutalne w pewnym stopniu, takie realistyczne, takie brudne, obezwładniające, takie duszące, Takie zaskakujące. No człowiek jakby, no nie jestem w stanie w ogóle od tej książki się oderwać. I to jest wow, to jest po prostu wow i wyczułam kolejną ulubioną książkę autora. Mamy tutaj rok obecny, 2025. Na początku tej historii nie mam, zaczyna jakby brakować zasięgu, wiecie, pada sieć, padają ptaki, zwierzęta zaczynają dziwnie się zachowywać, jak wścieknięte. No po prostu coś wisi w powietrzu, wiecie, latają F-16, już helikoptery i tak dalej. No i im dalej, w sensie kolejny rozdział to właśnie już początek tej postapokaliptycznej rzeczywistości, gdzie jest ciemno, nie ma światła, ludzie wzajemnie gdzieś tam się zabijają i po świecie, w sensie po Polsce, w sumie po ziemi chodzą takie stwory, które zabijają, rozszarpują, które wyczuwają myśli ludzi i jakby potrafią mówić głosem bliskiej osoby dla tego człowieka i tym sposobem po prostu wywabiają z kryjówki i człowiek już jest ofiarą. No to jest niesamowite, po prostu niesamowite. Jestem na stronie 100. Nie, jakby cały czas o tej książce myślę, jak jej nie czytam. Nie mogę się od niej oderwać. No to jest coś świetnego, po prostu coś świetnego. Myślałam, że uda mi się skończyć tę pozycję w tym vlogu, ale niestety nie, bo dużo rzeczy tutaj, co chwileczkę coś robię i właśnie wróciłam w sumie z urodzin mojej babci 75. Więc zaraz właśnie odpaliłam kamerkę, żeby skończyć tego vloga, żeby powiedzieć Wam o młodzieżówce i żeby nakreślić Wam, o czym jest Czarne Niebo, żebyście się nią po prostu zainteresowali, bo myślę, że Wam się spodoba. Ogólnie Paweł Leśniak pisze świetne książki i myślę, że jest to w jakimś stopniu taki niedoceniany autor. Bardzo mało się o nim mówi, a naprawdę pisze rewelacyjne, a wręcz genialne historie, więc daję znać, że jest taka książka na rynku i proszę Was, żebyście się nią zainteresowali, bo nie zawiedziecie się, na pewno się nie zawiedziecie. No to tak, mamy sobotę, wróciłam z tych urodzin babci. Jak wiecie, ja jem produkty z niskim indeksem glikemicznym, przeciwzapalne, nie jem cukru i tak dalej. I moja mama zrobiła dzisiaj torta dla babci. Ale ja na przymknięcie łez zjadłam sobie jabłko. Oczywiście <laughs> była też tam pizza i sobie zjadłam po prostu jeden kawałek, ale z racji tego, że już miesiąc nie jem takiego syfu, to od razu mój żołądek dał znać, że to nie jest produkt dla mnie i czułam się po prostu źle, wiecie, tak inaczej, tak brzuch od razu mi tak wywaliło, gdzie ja każdego dnia czuję się po prostu mega lekko i tak świetnie, po prostu brzucha mi nie wywala, bo jem produkty, które powinnam jeść. No i zjadłam dosłownie jeden kawałek pizzy i czułam się źle, po prostu źle, więc mój organizm się już przyzwyczaił do tego, że jem zdrowo. Zamówiłam sobie też dzisiaj kolejny suplement, który powinnam już zamówić sobie z 3 tygodnie temu, ale gdzieś mi to w ogóle umknęło, ale zamówiłam, jest to koenzym Q10. I ostatnio też zamówiłam sobie mioinozytol i to nie jest coś, co ja sobie biorę, bo tak chcę, tylko zostało mi to po prostu przepisane. Suplementować można zawsze D3, omega-3, magnez i tak dalej, ale jeśli chodzi o taki koenzym Q10, mioinozytol i tak dalej, to warto się skonsultować ze specjalistą, bo ja też nie jestem tutaj osobą, która Wam będzie udzielać, w sensie nie jestem też osobą, która no jest specjalistą, ja po prostu mówię, co ja zażywam, co ja biorę, ale nie sugerujcie się mną. Najlepiej skonsultować to ze specjalistą. Coś miałam jeszcze powiedzieć? Chyba to tyle ode mnie na ten moment. Dziękuję Wam bardzo, że tego vloga oglądaliście. Mam nadzieję, że w tygodniu postaram się wrzucić najlepsze książki roku 2025. Boże, jakiego 5, 24. I oczywiście też będę w tygodniu nagrywała kolejnego vloga. Dajcie mi znać, czy sięgniecie po któryś z tych tytułów. Mam nadzieję, że tak. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!